Hejka, przyszedł do mnie kalendarz adwentowy. Możecie się domyśleć, jaki to. Kocham konie. Mam hobby horse'a Elektrę.
Daj. Brykamy.
I nie mam konia, więc mam kalendarz adwentowy dla hobby horse'a. Tak, dla hobby horse'a. Dobrze słyszycie. Nie będzie druga seria, bo wiem, że zawsze mi zabraknie czasu.
Ciocia głośnego.
Ale dostałam taką naklejeczkę
Dobra, brykamy, bo jeszcze po te rowery szybko pójdziemy.
i taki liść.
Mama, najpierw to ja założę buty.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to się nazywa, to można
Nie wolno szybko, nie? Weźmiemy orzeszki winogrowe, dobra?
Ja wiem, co wezmę. Ja sobie wezmę te, no i te.
to gdzieś o tutaj są nazwy. Powinien tutaj Hucul. Ja wam gdzieś wpiszę. No i tak. To jest ten kalendarz adwentowy. Patrzcie, on jest chyba większy niż moja łydka. No tak do mojego kolana. A moje kolano jest dość wysokie. No to ja to rozpakuję z tego czegoś
Bo jeszcze rowery mamy. Tak. No sorry, wróciłam dopiero za No
i pokażę wam. Na razie udało mi się wbić tylko nożyczkę, ale damy radę.
to
A, bo tata mi się, że nie.
Dostałem takie wstążeczki. No dosłownie wstążki. Jest też folia bąbelkowa, więc nie wiem po co, ale może żeby karton się nie popsuł. Mam takie wstążeczki czerwoną i zieloną. Ale zapewne mi zabraknie czasu, wiecie jak to ja. Próbuję to z tej taśmy jakoś otworzyć, ale no nie da się. No i zapewne zabraknie mi czasu, jak to ja. Wiecie jak to ja. Słuchajcie, jest taka ładna tekturka. Ta tekturka jest taka, no chyba biała ona jest, bo nie widać tak. No, widzicie jako białą.
Idziemy.
Czasu mi za chwilę zabraknie. Jak to ja? Dobra, więc na tą chwilę
Weźmiesz może roweru? Na trochę?
kończymy. Wleci za chwilę kolejny short z openingiem tego czegoś. Pies się trzyma. No więc papa, do następnego shortsu.